Lewy prosty. Dzienny telegraficzny skrót informacji ze świata sportów walki. Siemanko, witam na kanale Za Ciosem. Dziś mamy 28 luty, ostatni dzień miesiąca, poniedziałek, a więc czas na dzienny telegraficzny skrót informacji ze świata sportów walki. Michał Cieślak wczoraj stoczył walkę z Lawrence'em Okoli o Mistrzostwo Świata WBO kategorii junior ciężkiej. Jak sam powiedział w wywiadzie, cytuję: Fizycznie czuję się dobrze, są jakieś otarcia, ale wszystko jest ok. Dziękuję kibicom za fantastyczny doping. Czułem się, jakbym był w domu. To było dla mnie bardzo ważne. Dziękuję również trenerom, bo wykonali dobrą robotę. Ciężko mi się odnieść co do samego pojedynku. Na pewno była to brudna walka. Prawdziwej walki praktycznie nie było. I właśnie z tego powodu jestem trochę zniesmaczony i rozczarowany. Muszę to sobie jeszcze na spokojnie obejrzeć. Sam Okoli tuż po walce stwierdził, że ma dla mnie szacunek i respekt. Tylko takie gadanie nic nie wnosi. Bo to nie ja wygrałem walkę, tylko on. A to było przecież najważniejsze, stwierdził Michał Cieślak. Michał Pasternak chce walki z Arturem Gwoździem. Jak sam mówi, bardzo chętnie przywitam Cię, Artur, w klatce. Będziesz miał możliwość pokazania, jak powinno wyglądać prawdziwe MMA. Tylko zaznaczę, że łatwo się kogoś krytykuje i wypowiada na jego temat, a ciężko poprzeć słowa czynami, stwierdził Michał Pasternak. Międzynarodowa Federacja Judo IJF poinformowała o zawieszeniu statusu Władimira Putina, zbrodniarza wojennego, jako swojego honorowego prezydenta i ambasadora. Podkreśliła, że opowiada się za pokojem na świecie. Brawo, Międzynarodowa Federacja Judo. Takich ludzi trzeba wykluczać w przestrzeni publicznej. Jeszcze raz wielkie brawo dla Was. Jan Błachowicz odpowiedział na haniebne słowa, które padły ze strony Seana Stricklanda, że Ukraina powinna paść na kolana przed Rosją i poddać się. Janek odpowiedział w następujący sposób. Chciałbyś się poddać? Łatwo oddać komuś nie swoją niepodległość. Historia Europy Wschodniej jest pełna walki i cierpienia. Ukraina jako kraj i jako naród wiele przetrwała. Ich opór jest zrozumiały i godny podziwu wolności, zakończył Błachowicz. Brawo, Janek, świetna odpowiedź na te haniebne słowa ze strony Seana Stricklanda. Zawodnicy Shocker Team wycofują się z udziału w galach na terenie Rosji i Białorusi oraz nie będą występować pod banderą organizacji ACA. Całe oświadczenie menadżera Artura Ostaszewskiego poniżej. Cytując: w związku z agresją wojenną Federacji Rosyjskiej na terenie Ukrainy, którą potępiamy, podjęliśmy decyzję o niebraniu udziału w wydarzeniach sportowych organizowanych przez Absolute Championship Akhmat i wypowiedzeniu kontraktu wszystkich zawodników reprezentujących nasz team, związanych dotychczas długoterminową umową z rosyjskim promotorem.
To jest Piotr Strus, Łukasz Kopera, Daniel Omielańczuk. Jednocześnie pragniemy podkreślić, że wszyscy pracownicy ACA traktowali nas zawsze z najwyższym szacunkiem, zrozumieniem i chęcią pomocy, a sam udział w sportowych wydarzeniach ACA był dla nas zaszczytem i wielką sportową przygodą. Jednak w obecnej sytuacji nie wyobrażamy sobie kontynuować startów na terenie i dla organizacji z Federacji Rosyjskiej czy Białorusi. Wszystkim mieszkańcom Ukrainy i kibicom i zawodnikom życzymy pokoju za naszą wschodnią granicą i powrotu do normalności także w sporcie. No war. Artur Ostaszewski, Shocker Team MMA Solutions. Brawo Artur, brawo Shocker Team. To by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Dziś również ukazał się film migawka z treningu Alberta Odzimkowskiego przed walką na KSW 68. Wbijajcie, oglądajcie i oczywiście łapki do góry. Pozdrawiam.